Słuchajcie, to co ostatnio odkryłem na swoim iPhone'ie mrozi krew w żyłach. Dokładnie tak. Jak się możecie domyślić, dalej kontynuujemy temat prywatności i tego, w jaki sposób śledzą nas różnego rodzaju usługi, a w tym wypadku konkretnie nasze smartfony. To, jakie dane iPhone zbiera na mój temat, w tym przypadku konkretnie, naprawdę mnie przeraziło. Jeżeli jesteście ciekawi, oglądajcie dzisiejszy odcinek na kanale TechnoStrefa. Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Cecotec, czyli producent tego ekspresu Cafelizzia siedemset dziewięćdziesiąt, dzięki któremu mogę wypić kawę i mieć energię na nagranie tego filmu. Od kilku miesięcy na tym kanale mówimy Wam na temat prywatności, na temat tego, w jaki sposób śledzą nas różne usługi. Pamiętacie pewnie odcinek na temat WhatsAppa, no i również opowiadałem Wam o tym, co robi iPhone i Apple właśnie w zakresie tych wszystkich rzeczy związanych z prywatnością. No i ostatnio zupełnym przypadkiem odkryłem jedną funkcję na swoim iPhone'ie, która dosłownie, jak mówiłem we wstępie, zmroziła mi krew w żyłach, bo nie byłem w stanie uwierzyć w to, jakie dane zbiera telefon, znaczy może można było się tego domyślać, ale z jaką precyzją, z jaką dokładnością, z jaką przewidywalnością i po prostu jest to przerażające, jak te dane mogą być później wykorzystane, kiedy tylko wpadłyby w niepowołane ręce, to po pierwsze, a po drugie, jak bardzo i jak mocno Apple może na tych wszystkich danych po prostu zarabiać. Jak pamiętacie, opowiadałem Wam w odcinku na temat WhatsAppa, że będzie tam, była tam aktualizacja regulaminu, która wprowadzała różne nietęgie zapisy, bardzo podejrzane zapisy, które są związane ze zbieraniem danych użytkowników, przekazywaniem ich Facebookowi i generalnie sprzedawaniem dalej różnym innym reklamodawcom. Natomiast problem po- polega na tym, że jeżeli chodzi o iPhone'a, to taki regulamin tak naprawdę każdy z nas i tak akceptuje i wszystkie zmiany, które w takich regulaminach się pojawiają na przestrzeni użytkowania takiego smartfona, również akceptujemy. Po prostu go użytkując, po prostu konfigurując nowy telefon, wyjmując go z pudełka, akceptujemy politykę, jaką ma dana firma dotyczącą czy to prywatności, czy też innych rzeczy. No i na pewno wy, tak samo jak ja, nie zdawałem sobie sprawy z pewnej funkcji iPhone'a i podejrzewam, że ta funkcja być może jest wierzchołkiem góry lodowej i tych tego typu usług jest w iPhone'ie ukrytych dużo, dużo, dużo więcej, które mogą zbierać jeszcze gorsze dane niż te, które zaraz Wam pokażę. No i właśnie problem w tym, że mamy ten telefon, nosimy go przy sobie, on jest cały czas z nami, cały czas śledzi naszą lokalizację, mikrofon jest włączony, śledzi to, co słyszy, to, co mówimy, zapisuje to, co wyszukujemy. No generalnie patrzy na nasze zdjęcia, to, co nam się podoba, to, co fotografujemy, to są często nasze bardzo, bardzo prywatne i intymne sprawy. No i właśnie, to wszystko robi telefon i tak naprawdę nie wiemy, co się z tym dalej dzieje. Bo jak wam za chwilę przytoczę, Apple twierdzi, że ono z tymi danymi, przynajmniej z tej usługi, o której zaraz opowiem, nic nie robi. Ale czy tak jest naprawdę?
Ja w to szczerze wątpię. Rzecz, o której Wam dzisiaj opowiem, dotycząca iPhone'a. Podejrzewam, że podobne usługi mogą być również na telefonach z Androidem. Ta usługa nazywa się Ważne Miejsca i została ona skrzętnie ukryta w ustawieniach, naprawdę bardzo głęboko i żaden użytkownik przypadkowo w nią wejść nie może, a ona jest domyślnie włączona, kiedy konfigurujecie swojego iPhone'a, kiedy używacie, więc prawdopodobnie większość z Was taką usługę ma aktualnie wyłączoną. Więc jak ją znaleźć? Musimy wejść w ustawienia, później sekcja prywatność, później wchodzimy w usługi lokalizacji, później przejeżdżamy i znajdujemy usługi systemowe i na samym końcu mamy coś takiego jak ważne miejsca. Kiedy w to klikniemy, włączy nam się Face I D lub będziemy musieli zaakceptować tę operację czytnikiem linii papilarnych, jeżeli macie iPhone'a jeszcze, który ma czytnik linii papilarnych, no i wchodzimy. Jak widzicie, jest to specjalna usługa, specjalne miejsce na waszym smartfonie, gdzie zapisane są wszystkie lokalizacje, w których byliście. Nie tylko lokalizację, ale czas, w jakim przebywaliście w danym miejscu, co tam robiliście wręcz. No i przede wszystkim Apple to wszystko sobie może synchronizować, czyli znając adres, jeżeli jesteśmy tam odpowiednio długo, może dowiedzieć się, że to jest nasz dom, mimo że nigdy nie podawaliśmy adresu naszego domu, on zapisze sobie, że to jest nasz dom, że to jest sklep, że to jest, nie wiem, szkoła naszych dzieci, że to jest nasza uczelnia. Wszystko to, co robimy, Apple śledzi i nie, nie tylko pod względem lokalizacji, ale pod względem różnych kontekstowych rzeczy, które robimy. Właśnie, czy to słucha z mikrofonu, czy to z naszych zdjęć, czy to z naszych wyników wyszukiwania. To wszystko on sobie łączy, tutaj zapisuje i po prostu jest to coś, co... No zobaczcie, że do takich informacji, jak dobrałby się, dobrałyby się osoby niepowołane do takich informacji, mogą po prostu zrobić z nami co chcemy. Po prostu znają cały nasz plan życia, znają nasze całe życie od podszewki, tak? Zobaczcie, wchodzimy sobie na przykład w lokalizację Poznań. Mamy tutaj na mapie zaznaczone wszystkie miejsca, w których byliśmy, dokładnie kiedy byliśmy, przez ile czasu, dokładna lokalizacja ściągnięta z G P S a. No po prostu jest to przerażające. Apple po prostu wie o nas wszystko. Zobaczcie. Wszystkie miejsca, w których byłem. Na przykład byłem w Warszawie, dokładnie wiadomo, w których miejscach byłem, co robiłem, ile czasu robiłem. Przeczytajmy, co na ten temat mówi Apple. Aplikacja mapy zapamiętuje ostatnio odwiedzone miejsca, a także kiedy i jak często je odwiedzasz. Informacje te pozwalają oferować spersonalizowane usługi, na przykład predykcję ruchu drogowego. Jeżeli chcesz, możesz je usunąć, ale nie ma możliwości, nie ma zapytania ze strony Apple na początku, kiedy kupujemy iPhone'a, czy nie chcemy te, czy w ogóle chcemy z tego korzystać. Tak? Oni nas nie pytają, oni domyślnie to uruchamiają. Ale słuchajcie, jest napisane wyraźnie. Te informacje pozwalają oferować spersonalizowane usługi, tak? Tutaj jest tylko przykład podany, predykcję ruchu drogowego, ale to wcale na tym się nie musi kończyć.
No jest, uwaga, ważne miejsca są szyfrowane na całej drodze przesyłu i nie mogą zostać odczytane przez Apple. No to jest kompletna bzdura moim zdaniem, bo te wszystkie usługi są oczywiście online'owymi usługami, tak? Usługi map, które nas śledzą, usługi, które przewidują to, co chcemy wyszukać, to zapisują to, co chcemy wyszukać. To wszystko jest z tym połączone. Nasza lokalizacja jest przecież udostępniana w zewnętrznych usługach Apple'a. Oczywiście jest to przechowywane gdzieś tam pewnie na szyfrowanych serwerach Apple'a, ale no, no, no nie jestem w stanie w to uwierzyć, że oni tego w żaden sposób nie wykorzystują. Czy to do właśnie wyświetlania nam jeszcze bardziej spersonalizowanych reklam, czy do sprzedawania tych danych gdzieś dalej, aby jacyś inni reklamodawcy mogli po prostu nas zarobić, wyświetlić nam reklamy, dotrzeć do nas w jakiś sposób, bo te dane na to po prostu pozwalają. Wiadomo, jedziemy w jakimś konkretnym miejscu, gdzieś są jakieś sklepy, jakieś usługi wokół, te reklamy wtedy mogą do nas trafić, bo po prostu smartfon wie i ci reklamodawcy wiedzą, że jesteśmy w tym danym miejscu, w danym czasie. Wiedzą, że tam jeździmy codziennie, wiedzą, że nie wiem, przykładowa sytuacja, tak? Jeździmy gdzieś codziennie, spędzamy tam ileś czasu, po, pokonujemy jakąś konkretną odległość, może nam wyskoczyć, nie wiem, reklama hulajnogi elektrycznej. Wiemy, że codziennie porusza się z punktu A do punktu B przez pięć kilometrów. Może lepiej byłoby kupić hulajnogę elektryczną, a my się zastanawiamy zaraz, ale jak wy to wiecie? No właśnie, sami pozwalamy, żeby smartfon te wszystkie dane po prostu śledził, żeby zbierał je i żeby potem zostały one niejako wykorzystywane przeciwko nam. Na szczęście i przynajmniej na razie te przynajmniej dane, bo pewnie takich tego typu usług jest więcej, możemy usunąć w całości. Wystarczy zjechać na sam dół i kliknąć wymaż historię. Możemy także usunąć pojedyncze wzmianki, które są w każdym z tych wpisów tutaj wymienione. No i możemy również wyłączyć całą usługę ważnych miejsc. I ja to oczywiście po nagraniu tego odcinka zrobię, bo nie życzę sobie, żeby Apple takie dane o mnie zbierało. Bo po co? Po co? I jeszcze raz po co? Przy okazji tego tematu wspomnę jeszcze o innej rzeczy. Pewnie pamiętacie, że jakiś czas temu robiliśmy odcinek na temat tego, że usługi typu Facebook, Instagram mogą być płatne. Płatne dla osób, które nie zgodzą się na to, żeby dane, prywatne dane były wymieniane właśnie pomiędzy na przykład dostawcą smartfonu, czyli Apple, a tymi usługodawcami social mediów, czyli Facebookiem. No i nie będziemy wyrażać zgody, zgody właśnie na śledzenie nas, tego, co robimy w tych aplikacjach. No i od pewnego czasu, od mianowicie iOS czternaście, pewnej wersji, wyskakuje taka informacja, kiedy instalujemy, wchodzimy w nową aplikację, czy wchodzimy po zaktualizowaniu, zaktualizowaniu oprogramowania smartfona w taką aplikację typu Instagram, wyskakuje nam informacja, czy zezwalamy na śledzenie w tej aplikacji. No i mamy dwie opcje do wyboru. Opcje takie wydające się trochę, jakbyśmy byli za kratkami w więzieniu, bo mamy opcję zezwól albo poproś aplikację o nieśledzenie. No i ja też się zastanawiałem od dłuższego czasu, co znaczy to poproś aplikację o nieśledzenie, bo nie jest to wprost powiedziane nie śledź i śledź. Wiadomo, dwie przeciwstawne opcje.
Tylko jest napisane poproś o nieśledzenie. No i słuchajcie, okazało się, że to poproś o nieśledzenie to jest tylko i wyłącznie pic na wodę fotomontaż. Niestety. Na jednej ze stron, która analizuje właśnie tematy prywatności i nie tylko, czytamy, że aplikacje, które mają taki komunikat zapisany od użytkowników, wykorzystują inne metody śledzenia, które omijają niejako to, co blokuje Apple, ten zakres, który blokuje Apple. No i ostatecznie wychodzi na to, że zbierają dokładnie tyle samo danych, co wcześniej, co od tych użytkowników, którzy kliknęli na tym powiadomieniu zezwól. Financial Times informuje, że twórcy aplikacji powiedzieli, iż dalej kontynuują i udaje im się zbierać ponad dziewięćdziesiąt pięć procent danych z użytkowników iOS-a, czyli z użytkowników iPhone'ów, używając właśnie informacji takich jak I P czy innych takich naszych cyfrowych śladów właśnie do tego, żeby ustalić te wszystkie dane. Wychodzi więc na to, że o ile taki komunikat się wyświetla, możemy na niego kliknąć, no to niestety w praktyce dalej te dane są pobierane, dalej jesteśmy śledzeni przez taki, takie aplikacje jak Instagram, Facebook, TikTok i wiele innych, bo tak naprawdę te, te powiadomienie wyskakuje w aplikacjach, które kompletnie nie są żadnymi aplikacjami social mediowymi, e, które kompletnie nie są powiązane z tym, że zostawiamy tam jakieś konkretne dane w nich. No i jeszcze co, co do, co do tych, to muszę wam powiedzieć o o innym przypadku, które zdruzgotało mnie ostatnio. Słuchajcie, aplikacja Nextbike, która, mm, która jest po prostu aplikacją do wypożyczania rowerów. W wielu miastach, akurat u mnie w przypadku w Poznaniu jest taka aplikacja. I ona, ta, cały ten system tych rowerów miejskich został oczywiście współfinansowany z budżetu miasta, czy o, o, ostatecznie z budżetu państwa, jak wiadomo. To znaczy chodzi po prostu o to, że było to współfinansowane z podatków. No i co się okazuje? Aplikacja Nextbike wydała aktualizację, która zmusza użytkowników do tego, żeby podać numer PESEL, czyli nasz prywatny numer identyfikacyjny używany do intymnych spraw, takie jak sprawy bankowe czy medyczne, jest naszym taką, jest taką rzeczą, która, która nie powinna nigdzie wyciekać, nigdzie być udostępniana, bo bardzo łatwo można na nas wtedy wziąć jakąś pożyczkę, chwilówkę, czy wykorzystać w inny sposób jakiś bardzo no, zły i źle, mogący się źle skończyć dla nas ten numer PESEL. Natomiast aplikacja Nextbike stwierdziła, czy twórcy tej aplikacji stwierdzili, że po prostu jeżeli nie podamy PESEL-u, to roweru miejskiego finansowanego, tak jak mówiłem wcześniej, przynajmniej na początku z budżetu miasta, nie możemy wypożyczyć. No jest to, jest to bardzo niepoprawne, jest to chore, jest to bardzo złe, w jakim kierunku to wszystko podąża. Likwidowana jest jakakolwiek nasza prywatność, jakiekolwiek prawo do prywatności i do zachowywania gdzieś tam tych naszych danych intymnych, których nie chcemy udostępniać, a jesteśmy do tego po prostu zmuszani. Czy to w celu używania smartfona, bo każdy z nas dzisiaj smartfona pewnie używa i wielu z Was sobie życia bez telefonu nie wyobraża, chociaż są tacy, którzy, którzy mają tak zwane dumb phony, czyli te poprzednie, poprzednie generacje telefonów, które jeszcze smartfonami nie były. No, czy do tak prozaicznych rzeczy jak wypożyczenie roweru. Czy naprawdę PESEL potrzebny jest do wypożyczenia roweru? No oczywiście, że nie, ale jak wiadomo, im więcej danych mamy, tym jesteśmy bogatsi, bo informacje, dane na nasz temat to jest, to są diamenty dwudziestego pierwszego wieku. Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Cecotec, dzięki której piję tę pyszną kawę, bo dostarczyła nam do testów ekspres Cecotec Cumbia Cafelizzia siedemset dziewięćdziesiąt, który jest wyjątkowym modelem, bo możemy w nim zaparzać nie tylko kawę oczywiście zmieloną, świeżo zmieloną kawę, ale także kawę z takich specjalnych kapsułek. Dodatkowo w tym ekspresie jest również spieniacz, więc jest to taki mały ekspres, który ma naprawdę duże możliwości. Oczywiście dzięki niemu możecie wypić bardzo dobrą kawę. Firma Cecotec to firma, która produkuje różnego rodzaju sprzęty, w szczególności małe A G D, więc na przykład w ich ofercie oprócz ekspresów są chociażby blendery kuchenne, a pełną ofertę i inne ciekawe produkty znajdziecie oczywiście klikając w link w opisie pod filmem. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać koniecznie w komentarzu pod tym filmem, czy używacie iPhone'a, czy macie w planach go kupić i jeżeli tak, to czy będziecie włączać lub wyłączać usługę Ważne Miejsca, którą Wam dzisiaj pokazałem w tym odcinku. Czy dbacie o swoją prywatność, czy też uważacie, że to wszystko, co się dzieje w dzisiejszym dwudziestym pierwszym wieku i w dzisiejszym świecie, po prostu przechodzi nieco ludzkie pojęcie i to, jak bardzo, tak jak mówiłem wcześniej, nasze prawo do prywatności jest nam odbierane. Także czekam na Wasze opinie w komentarzu pod tym filmem. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało i udostępniacie wśród swoich znajomych, którzy również są tym tematem po prostu przejęci. No i także śledźcie naszego Instagrama, bo tam często o takich rzeczach opowiadamy po prostu wcześniej. No i cóż, to by było na tyle. Mówił do Was Szakal. Trzymajcie się ciepło i bezpiecznie w ten niedzielny wieczór. Subskrybujcie nasz kanał po więcej. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa, pa.